Witam was w kolejnym filmie z serii Pokemon Black 2. No i tak, ostatnim razem zakończymy grę właśnie tutaj, w Czarnej Wieży. No i w dzisiejszym odcinku, no cóż, chyba podejmiemy drugie wyzwanie. Mam nadzieję, że moje poksy temu podołają. Dobra, wszystkie mają już poziom 69 z wyjątkiem Hydreigona, no to jego wyślemy sobie na przód. No i cóż, Hydreigon teraz poszaleje. Tak więc witamy, challenge. Dobra, chcemy wziąć udział w challenge'u, teraz strefa druga. Dobra, <laughs> zobaczymy, czy damy radę. Tak, moje poksy były w pełni sił, więc dobra, powodzonka. Znów jedziemy tą samą windą. W sumie ciekaw jestem, ile tu jest tych stref. Może więcej niż dwie. No cóż, zobaczymy. Chociaż wydaje mi się, że prawie na pewno jest ich więcej. Och, czyż to nie jest ten trener, o którym każdy mówi? Sporo o tobie słyszałam. Jednak przecież jesteś tutaj nowy, więc dam ci pewną podpowiedź. Słyszałeś o windach, czyż nie? No pewnie. Jeśli czujesz, że nie możesz dalej iść, to możesz wrócić windą na lobby. Wszystkie pieniądze, które wygrałeś, zostaną wtedy zabrane. Jednak dobry trener wie, kiedy sobie odpuścić. Tak więc niedobrze jest jakby, no, przedobrzyć. Dobra. No cóż, niedobrze jest przedobrzyć, ale dobrze jest iść dalej, to idziemy dalej. Dobra, a jeszcze sięgnę po ładowarkę do konsoli. Dobra, już jesteśmy, no to lecimy. Pierwsza walka tej części. Lepiej szybko muszę wrócić do domu, ale najpierw zawalczmy. No to zawalczmy. No to pierwsza walka dzisiejszego odcinka. Z kim? Z uczennicą Satomi. W sumie ciekaw jestem, ile tu jest tych pięter. Dobra, ale widząc po poziomie przeciwników, to raczej jakoś skomplikowane to wyzwanie nie będzie. Więc przejdziemy szybko, a może nawet i z dwa wyzwania w dzisiejszym filmie. Dobra, Flamethrower, mam nadzieję, że to wystarczy. Chociaż przy moim specataku. Dokładnie. Dobra, kolejnym poksem będzie Mantyke. Tutaj myślę, że Crunch będzie lepszym wyborem. Mantyke sam sobie nie ma najgorszego spec defensu. Oczywiście Flamethrower będzie nieefektywny. Doskonale. Ech, to nie fair. Chciałabym wygrać moją ostatnią walkę dzisiaj, ale się nie udało. Więc sporo hajsiku tutaj zgarniemy, coś widzę. Dobra, dam ci pewną podpowiedź. Trener za bramką jest kobietą. Okej. Dobra, to mamy kolejną dwójkę trenerów. Ale na podwójną walkę nie ma co liczyć. W sumie szkoda. Załatwię dwóch za jednym zamachem. Tędy proszę. Moje poksy dają się wszystko.
Zobaczymy. Dobra, więc czas na waleczkę z kolejną trenereczką. Tym razem kelnerka Aisha. No, w zasadzie tutaj klasy trenerów nijak się mają do tego, czego trenerzy używają. Dobra, Crunch na start. Klaska jest poksem typu duch. W sumie nie wiem, czy mi się okazję go zobaczyć. Dobra, i Froelish, kolejny duch. Już nieco bardziej nam znany. Dobra, Aisha pokonana. Wciąż masz daleką drogę. Lepiej <laughs> zrób sobie przerwę i napij się jakiejś wody. Podziękuję. Idziemy dalej. Dam ci kolejną podpowiedź. Dobra, nieważne, że trener jest za bramką silny. Nie powiedziałbym. Dobra, w sumie nie wiem, czy jest sens czytania tego wszystkiego. Ciśniemy. Nie wiem, ile tych wyzwań jest. Dobra, Gabe i Staravia. Czyli wyższa forma Starligo. Box normalno latający. Nie wiem, czy Staravia już nie ma przypadkiem Intimidate. Ma. Ale jakoś nie sądzę, żeby to miało wpływ na przebieg walki. Dobra, użyjmy Dragon Pulse. Pewnie znowu będzie medyk na tym piętrze, jak na poprzednim. Tak mi się wydaje, że to jest chyba jakiś taki schemat stały. No dobra. I Pikachu. No, Pikachu chyba nie muszę nikomu przedstawiać, boks elektryczny. Dobra. Pokonana Gabe. Dobra, idziemy dalej. Tak więc widział trenera na południowy zachód. Dobra, znów podpowiadająca pani naukowiec. Udało ci się tak daleko, imponujące. Skoro tak dobrze ci idzie, to dam ci kolejną podpowiedź. Kiedy zgubisz swoją drogę, kiedy czujesz, że wystarczy, natychmiast odejdź. <laughs> Dobra, w każdym bądź razie tak, możemy użyć funkcji retire i wrócić. O. Dobra, w każdym bądź razie idziemy dalej. Ja nie mam zamiaru się poddać, widać trenerka nas nie dopinguje, bynajmniej wręcz przeciwnie. Dobra, miałem noc tej sen, a w nim, no cóż, walkę, która będzie raczej zwycięstwem mym. Dobra, w każdym razie kolejna trenerka Miri, klasa Damela, no właśnie, Psychic Trainer, który wysłała do walki niepsychicznego boksa. Dobra, mniejsza, Dragon Pulse z mojej strony.
Dobra, no pokonany. No jeszcze Slugma. No właśnie, ogniste poksy to powinien być jakiś zupełnie inna klasa trenera. Dobra, zmuszony jestem użyć na plus, bo de facto mogę użyć Cruncha de facto, ale nie chcę się nadziać na ewentualnego Flame Body. Lepiej zachowajmy ostrożność. Dobra. Idziemy dalej. A kolejna podpowiedź. Gate is standing still. Przecież to już gdzieś czytałem. Dobra, nieważne. Dobrze, to się jest tak daleko. Jestem trenerem od bramki. Moim obowiązkiem jest testowanie trenerów, czy są wystarczająco silni, by zmierzyć się z trenerem bossem. Spoko, zaraz to załatwimy. Zaraz dojdziemy do bossa. Dobra, więc naukowiec Mavis i Kirla. Chyba tutaj jeden crunch załatwi sprawę oczywiście. Uuu, wycofuje się. Magnemite. Dobra, widzę, że trenerzy tutaj wiedzą, co robią. Mniej więcej. <laughs> Dobra, Ice Fang może być na dobicie. Szkoda Pipi w innych ruchach. Ja się zastanawiam, czy w końcu będzie ten medyk tutaj, czy nie będzie tu medyka. To nie musi być, ale mam wrażenie, że to jest taki podstawowy punkt każdej strefy. Dobra, ta walka mnie zainspirowała. Nieważne. Nieważne do czego. Ważne, że możemy iść dalej. Jesteś wieśniejszy niż wyglądasz. <laughs> Super. Dobra, otworzę ci bramę. W zasadzie nie wiem, czy muszę pokonywać tu wszystkich trenerów, ale swoją drogą. Dobra, trener będzie następnym przeciwnikiem, a ja myślałem, że jeszcze ten. Dobra, przyszedłem tutaj na podróż, by odkryć siebie. A kim właściwie jestem? Może pomożesz mi w odkryciu. Dobra, to walczymy. No to walczymy. Zastanawiam się, ile czasu mi zajmie przejście tej strefy i być może następnej. Gunter i jego Electrike. Dobra, aha, Elka mi się przytrzymała. Dobra, w każdym razie Flamethrower po raz kolejny. Myślę, że w tym miejscu troszeczkę czasu spędzimy. W sumie nie wiem, czy będę się zajmował w pełni jego wyzwaniem, ale w sumie fajnie by było. Dobra, Vulpix. Dobra, zaryzykuję Crunch na Vulpixie. Może wystarczy. Jest mam prawie 20 poziomów przewagi. Na czym ja się zastanawiam?
Dobra. Czy to był mój prawdziwy styl walki? Może nie wiem, czy te kwestie się nie powtarzają. Dobra, to są umiejętności, tak jest. Nieprzeciętne. Dobra, tutaj nikogo nie widzę. A zaraz, czy to była brama? Tak, ale dobra. Nawet jak był gdzieś indziej trener, medyk, to i tak mnie to on za bardzo nie obchodzi. Dobra, znaleźć bramę, może przejść dobra, udało się przejść bez rezygnacji, imponujące. Tak więc lepiej dać z siebie wszystko, by mnie pokonać. Dobra, jedziemy. Trainer Boss. Boss Trainer Bass i Watchog z jej strony. Więc szykuje się raczej też Easy Challenge, 56 poziom. Wciąż mam jeszcze wystarczającą przewagę, by zmielić to po prostu jednym atakiem. Dobra, Watchog pokonany. Dobra, Basculin następny. Dobra, tutaj Crunch może być niewystarczający. Jedziemy z Dragon Pulsem, naszym pewniakiem. I w sumie chociaż jakieś konkretniejsze expy będą. No, 2000, no to już jest jakaś sumka. No i Swoobat. Dobra, na Swoobata to już w sumie mogę użyć jakiegoś Ice Fanga de facto. Myślę, że to raczej załatwi sprawę. Dobra, pokonaliśmy trenerkę. 11 tysięcy, ależ dobrze to płacą. Gratuluję, ukończyłeś, albo masz jakby Gratitude for newcomer status. No dobra, mniejsza. Udało ci się przejść tutaj daleko, więc powodzenia na kolejnej strefie. Świetnie. To sobie od razu przejdziemy na kolejną. Widzę, że tu ich trochę będzie. Mnie zastanawiające jest ile. Jak ktoś wie, może napisze w komentarzu. Dobra, więc gratulujemy. Ukończenie. Tak więc w zamian dostajemy 1 HP up. Nic jakoś nadzwyczaj wartościowego. No i mamy teraz dostęp do strefy trzeciej, którą sobie już od razu teraz przejdziemy. Troszeczkę się pobawimy w tym miejscu. Dobra, więc lecimy na strefę trzecią. Miejmy nadzieję, że będzie bardziej wyzwaniem niż ta strefa, którą mieliśmy wcześniej. Znaczy no poziom zawsze troszeczkę rośnie tutaj z tego co widzę, natomiast bardzo powoli to idzie. O, już mamy zielony kolor. Może to będzie oznaczało, że będzie ciężej. Miejmy nadzieję. Przyszedłeś wyzwać czarną wieżę? Ja, no cóż, ja to jestem z innego powodu. Przyszedłem tutaj zbadać to miejsce. Nie uważasz, że ono jest dziwne? A myślę, ten budynek, nie było go w ogóle tutaj 2 lata temu. Jest pełen tajemnic, powiem ci. W każdym bądź razie, do zobaczenia dalej.
Gość w ogóle stąd sobie poszedł? A to zastanawiające. Dobra, zobaczmy, jakie teraz poziomy tutaj będą. Czy będzie jakiś duży skok, czy może i nie. Dobra. To mój pierwszy rok tutaj, ale zastanawiam się, jak długo uda mi się... Zajmie mi jakby dojście na szczyt. Dobra, lecimy. Mamy inną kolorystykę, no to być może będzie i inny poziom trudności. Więc zobaczymy Backpacker Matthew raczej. Swillow, poziom 53, no to nie, <laughs> to niestety. Jeszcze poziom trudności nam nie skoczył. Jakoś drastycznie. O, zastanawiam się, czy przeciwnik jest szybszy ode mnie. Być może tutaj mają wbite jakieś wartości V, jakieś w miarę dobre natury i tak dalej. W sumie to jest wysoce prawdopodobne. W sumie im wyżej będziemy szli, tym będzie to cięższe. Dobra, Murkrow jako kolejny pox. De facto w sumie mogę zostać, mój Ice Fang będzie idealny, a de facto moje ataki, znaczy mój typ, czyli mroczny, będzie odporny na mroczne ataki Murkrowa ewentualne. Dobra, pięknie się udało, Matthew pokonany. Ja już na tej strefie byłem pół roku, może nie jestem wystarczająco dobry. <laughs> Pół roku. Dobra. No i to są do umiejętności, a już więcej nie przegram z nikim. No zobaczymy. Dobra, tak, chcę wejść do menu na moje poksy i sobie coś tu pozmieniać. Ustawmy może Magmortara na front. I lecimy dalej. Znaczy, to nie wiem, czy ja muszę bić tych wszystkich trenerów tutaj. O, jestem trenerem od bramy w tym obszarze. Chcesz się zmierzyć z bossem? Dobra, ocenimy, czy dasz radę. Sobie to nie muszę bić tutaj wszystkich de facto, ale fajnie, że już Gate Trainera znalazłem od razu. Dobra, Skulky Tori i Wormadam. W sumie Wormadam jest kolejnym nowym poksem, jest to wyższa forma Pokemona, jakim jest Burmy. Burmy jest robaczy, natomiast Wormadam w zależności od tego, jaki przywdzieje, że tak powiem, strój, no to taki ma typ. W tym przypadku jest to poks robaczo-trawiasty, ale może być równie dobrze robaczo-ziemny lub robaczo-stalowy. No dobra. Dalej mamy Lilipa. No Lilip to nie wiem, czy tak go wykończę jednym ciosem. Miejmy nadzieję, że tak. Zobaczymy. Wow, Lava Plum. Miał być Flamethrower. Ale dobra. Na szczęście mu tak wystarczył, więc jest ok. A no cóż, nie, raczej nie dojdę na szczyt w ten sposób. No zapewne nie. Dobra, będziesz mógł przejść dalej, otworzę ci bramę. Super, tylko jeszcze do tej bramy to trzeba dojść.
Dobra, następny będzie trener boss. Jest na południowy wschód stąd, znaczy północny wschód stąd. Północny wschód. Dobra, tu mam jeszcze medyka, którym w sumie możemy się zmierzyć, czemu nie? Jeśli chcesz, żebym wyleczył twoje poksy, to lepiej pokaż mi, co potrafisz. Już pokazuję. Dobra, więc medyk, raczej doktor Arturo. Jego Frillish. Dobra, Magmortar może nie będzie idealny, ale da sobie rady. Psychic. Uuu, przetrwał mojego Psychica. To niedobrze. Jeszcze Raindance, to jeszcze gorzej. No dobra. O, a właśnie, bo ja mam tutaj Lava Plume. Myślałem, że to Flamethrower mam w tym miejscu. Czyżby mi się ruchy zamieniły miejscami? Jak to jest możliwe? O. Dostałem wodą. Niedobrze. A nie, może i faktycznie tak było, kurczę, nie wiem. A może i przypadkiem zamieniłem te ruchy miejscami. Dobra, mniejsza. Steel w każdym razie. Zmienię Poxa, bo tutaj widzę, że Magmortarem w deszczu może być średnio. Tym bardziej, że już Psychica nie mam. Natomiast tutaj myślę, że Galvantula sobie poradzi bezproblemowo. Zwykłym nawet Electrowebem. Dokładnie. Dobra, Artur pokonany. Cóż za wspaniały rozbłysk, tak. Świetnie. Więc wygrywamy, możemy iść dalej. Tak więc Pox wyglądają zmęczone. Czy chcesz, żebym je poleczył? Czemu nie? Magmortar de facto oberwał. Trening jest bardzo ważny, ale upewnij się, że nie przedobrzysz. Oczywiście, panie doktorze. Dobra, mamy kolejnego trenera. Ach, nie chcę się robić pracy domowej. Dobra, mniejsza. Idziemy dalej. North East. Pytanie, jak bardzo North ten kierunek jest? A, North East, zaraz. North to jest do góry. Dobra, porypałem się kierunki. Północ jest zawsze do góry. Dobra, to może pójdę jeszcze raz w prawo i do góry. Może tam gdzieś dojdę. Dobra, w każdym razie Flamethrower. Nie pomylę się już tym razem. Nie no, serio, mi się wydaje, że te ruchy były zamienione miejscami. Może dobrze powiedziałem, wydaje mi się. <laughs> Dobra, Mischievous. To też padnie raczej szybko.
Dobra. I powiedzmy Bianca. Dobra, mniejsza o to. Już mi się nie chce czytać tych kwestii, bo i tak w sumie niczego ciekawego nie wnoszą. Dobra, tak, jestem silny, pod wrażeniem. Fajnie. Dobra, pytanie, gdzie jest Gate Trainer? Nie muszę się bić z tymi wszystkimi tutaj terrorami. A pytanie, czy może jest tutaj jeszcze wyżej? No nie za bardzo. Zastanawiające, gdzie jest ten trainer. Ha, tutaj. No dobra, to jeszcze z tą trenerką się zmierzymy, no i lecimy na bossa. Moja młodsza siostra wróciła z pierwszego jakby wyzwania. Albo nie wróciła może. O nie, czyżby została porwana? A może to twoja sprawka, to ty ją porwałeś, co? Oddawaj moją siostrę. <laughs> Dobra, niektóre kwestie są tutaj ciekawe. No nie powiem. Dobra, w każdym razie walczymy z trenerką Colette, która wysłała do walki Mantine'a. Uuu, Mantine. Dobra, z Mantinem Magmortar może mieć ciężej. Aczkolwiek dwa Psychiki, myślę, powinny załatwić sprawę. No ale pewności tutaj mieć nie możemy. Może będą potrzebne trzy. I na to wygląda. Dobra, sytuacja robi się nie za ciekawa. Na szczęście nie jestem oszołomiony, to dobrze. Może kryt jakiś, nie? <laughs> Nie jestem oszołomiony. Już jestem. Świetnie. Dobra, więc miejmy nadzieję, że to się dobrze skończy. Bardzo dobrze. Dobra, Mantine pokonany. Tu chociaż jakieś expy będą. Pytanie, co dalej? Dustox. A to w sumie całkiem dobry przeciwnik dla Magmortara. Nie chciałem zmieniać. Aczkolwiek, jak wyjdzie sprawa z oszołomieniem? No właśnie, nie za dobrze. O skubaniec, jeden Quiver Dance. Wciąż powinien być jeszcze szybszy. Wciąż powinien być jeszcze w stanie ubić go jednym ciosem, ale jakby tak jeszcze raz użył tego Quiver Dance'a, to sytuacja może się trochę pokomplikować. Dobra, na szczęście się udaje uderzyć. Dustox jest ogólnie wyższą formą, jedną z ostatecznych ewolucji Pokemon jest Wurmple. Jest to Pokemon robaczo trujący. Szukam mojej młodszej siostry już od dawna, jednak nie wiem, gdzie jej szukać. No cóż, pozostaje mi życzyć trenerze powodzenia. Dobra, i mamy O! Jest i bossu, a nie, to jednak nie.
Co, bez problemu tutaj przechodzisz? No myślisz, że tej twoje Pokemony tak jest. Przechodźcie dalej, będę na ciebie czekał na wyższym piętrze. Okej, więc no, że tak powiem, głównego bossa jeszcze trochę czasu. Ach, nie miałem żadnych szans. Ten trener tutaj to zupełnie inna liga. Aż zazdroszczę jego naturalnego talentu i siły. Ale wystarczy tego. Czas na ciebie. Tak, żeby kolejny trener... Żeby miał kolejnego trenera, któremu mógłby pozazdrościć. <laughs> Dobra. Dobra, Colleen i jego Bouffalant. Uuu, z grubej rury startuje. Dobra, leć, Magmortar. O, już 59 poziom. No to zaczyna to już jakoś wyglądać. Myślę, że już kolejne piętro może być już jakimś wyzwaniem. Natomiast póki co, to tak jeszcze średnio. Head charge, no to może rypnąć trochę. Tak dosyć trochę. No dobra, Psychic na dobicie. Dobra, Bouffalant pokonany. Pytanie, co jest następne? Scolipede. Dobra, to ja zostanę. Scolipeda powinienem wykończyć bez problemu. Dobra, Scolipede pada na jeden cios oczywiście. Magmortar zgarnie poziom i to 70. Dobra, i kto następny? Słonna. Dobra, to tutaj już wyślemy może... Niech będzie Unfezant. Dawno się Unfezant nie biliśmy. Leć ptaszyno. Kontra inna ptaszyno. To z mojej strony Air Slash. Łożeż ty, Ice Beam. Dobra, za wiele mi to nie zrobi. Aczkolwiek jakby zamroziło, to mogło być problemem. O nie, nie trafiłem. O kurczę. Dobra, traf, Unfezant, błagam. Dobrze. No, to pudło to było dość, dość niebezpieczne. Dobra, a udało mi się wygrać. Dobra, coś powiedział, przewinę to za szybko. Imponujące, naprawdę. Dałeś dowód swojej siły. Dobra, uhonorujemy to jakby zwycięstw przejściem strefy trzeciej i dostępem do, podpowiedzią też do strefy czwartej. Czwarta strefa jest o wiele większa. To oznacza, że będę mógł, że będzie tam jeszcze ciężej znaleźć trenera od bramy. Tak więc będziemy musieli słuchać podpowiedzi innych trenerów i dać z siebie wszystko. Super. Dobra, jestem podekscytowany, że udało ci się dojść tak daleko. Nie wiem, czemu akurat mój przeciwnik się ekscytuje, ale mniejsza o to. Dobra, przeszliśmy kolejny etap i myślę, że kolejnymi możemy zająć się w kolejnych odcinkach lub ewentualnie zrobić przerwę i zająć się ta eksploracją Unowy. To jeszcze zobaczymy. Dobra, za ukończenie strefy trzeciej otrzymujemy żelazo.
Dobrze, może być i żelazo. Dobra, więc tak, będziemy mogli przejść dalej, ale to już może w odcinkach następnych. No cóż, dzisiejszy, moi drodzy, to będzie już wszystko, bo powoli muszę już kończyć, tak więc do usłyszonka w kolejnych filmach z serii Pokemon Black 2 i nie tylko. Przypomnę też, że patroni są z odcinkami do przodu, więc jeżeli chcecie być jeszcze z filmami do przodu, choć de facto już nie aż tak dużo ich zostało, ale jednak, to możecie wesprzeć mój kanał, przyczyniając się tym do jego również rozwoju. Oczywiście jak się film spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i mile widziane są też subskrypcje i komentarze. No w dzisiejszym filmie to będzie wszystko i ja z wami się żegnam. Do usłyszenia. Cześć!